Witam naszego gościa Piotra Najsztuba, z którym e, będziemy rozmawiać o tym, po co chodzimy ze sobą do łóżka.
Dzień dobry.
E, po co w ogóle chodzi...
My dwa?
<laughs> Nie, po co chodzimy do łóżka?
Dwoje?
No dobrze, początek bardzo dobry.
No to już.
No to powiedzcie, jak to jest? Po co chodzicie ze sobą do łóżka?
Bo Zuza, nie ciągnij tego, nie chodzimy. Chodzi, czy, czy to jest tak, że wszyscy mamy takie idealistyczne wyobrażenia, że po to, że, bo, dla, bo kogoś kochamy, albo jesteśmy zakochani, bo, bo to sprawia przyjemność, a bardzo wiele osób ma kobiet, a coraz więcej też chyba mężczyzn ma takie uprzedzenie w stosunku do, mówią, że bo muszą, bo partner tego oczekuje i, i to wcale nie jest dla nich przyjemność. Zuza, nie patrz tak na mnie, bo na forach internetowych są wypowiedzi kobiet, które, które mówią o tym, że ich partnerzy nie chcą się kochać z nimi tak często, jak one by chciały, albo w ogóle,
To może powinny ogolić nogi. Albo
Nie, tych już nie ma, to o tych nie mówimy, ich nie ma.
albo w ogóle unikają.
Tylko chyba kobiety stały się bardzo agresywne, jeśli chodzi. Ja mam, jeśli chodzi o seks, ja mam wielu znajomych mężczyzn i oni są przerażeni, oni po prostu zaczynają uciekać.
przerażeni są biedni, bo kobiety chcą się z nimi ko- kochać.
Oni zaczynają uciekać, oni zaczynają uciekać przed...
Przepraszam, kim oni są? Księżami?
Ale księżmi, jeśli już.
Księżmi.
Księżmi, nie. Nie. Nie.
Prawiczkami, że się tak boją tego seksu?
Nie, normalnymi są mężczyznami, którzy potrzebują,
O nie! Więzi emocjonalnej.
potrzebują, nie, a po co takie górnoloty?
Rzadziej potrzebują, proszę pani.
Nie,
Rzadziej.
Czyli są starsi, tak?
to nie chodzi o częstotliwość, tylko o jakość. To chodzi o jakość, a nie o ilość. To nie jest zabieg higieniczny, jak, nie wiem, internauci.
Niekiedy jest.
Zabieg higieniczny?
Tak. Są ludzie, którzy tak to traktują.
Dla ciebie zabieg, tak?
Nie, ja mówię, że są ludzie... Czy ja tu występuję w roli bohatera, który ma opowiadać o własnym seksie?
Też. Nie, też.
Na to jeszcze jestem za młody. Mam moment inicjacji jeszcze przed sobą.
No to mówmy ludzie.
Natomiast myślę,
Przeczytamy w autobiografii.
No.
myślę, że z powodów higienicznych również, żeby rozładować emocje na przykład, albo stres, albo gniew. Bardzo często ludzie się kochają, żeby rozładować gniew. A
Ale nawet nie...
Ale...
wydaje mi się, że kochają się z tych samych powodów, z jakich żyją.
Mhm.
Łącznie tym, żeby zrobić na złość drugiemu, bo z tych powodów też ludzie żyją i przeżywają setkę po prostu.
No tak.
Ale myślisz, że rozładowują stres związany, znaczy awanturę w, w tym związku, czy to może być też równie dobrze higieniczne rozładowanie, bo szef nie dał mi podwyżki?
W ogóle, znaczy stres to jest za, za szerokie słowo, ale gniew, upokorzenie, różne emocje można rozładować seksem. Tym bardziej
Ale co, z dowolną osobą?
Ale słuchajcie, zobaczcie, to jest, to
nie,
Jeśli nie mam partnera.
jest fizjologiczna rzecz, bo mężczyzna w seksie czuje takie rozładowanie, a kobieta jest naładowana seksem. Więc powody moim zdaniem, dla których kobieta y, decyduje się na seks, muszą być troszeczkę inne. Bo dla mężczyzny to jest takie, o, już.
czasem takie jest.
Nie jest tak zawsze?
Nie, przecież mówiłem, panienka nie słuchała.
Bardzo przepraszam, panie profesorze, proszę powtórzyć.
Są różne powody. Rzeczywiście jest w tym, co pani mówiła, pewna, pewien rodzaj prawdy, że młode kobiety One już zupełnie inaczej podchodzą do seksu niż na przykład moje rówieśniczki.
I dlaczego pan wskazał na mnie?
Moje rówieśniczki.
Nie mówię, wskazałem na panią, że odnoszę się do pani słów.
Że się z tobą zgadzam.
Rozumiem. Mhm.
Ten seks jest dla nich dużo bardziej wolny od różnych emocjonalnych konieczności. Mają, właściwie nie ma tabu.
Tak.
Wszystko można zrobić.
To prawda.
Spełnia się też w seksie rola wyobraźni, co na przykład wśród moich rówieśniczek, nie pokazuję to na panią, to było <laughs> raczej nie do pomyślenia. Ja mam czterdzieści siedem lat. To było nie do pomyślenia. Seks, jak już do niego dochodziło, było to, że sam, to samo, że dochodziło, było na tyle ważne, że już ten krok dalej, uruchomienie wyobraźni było rzadsze.
Aha.
Teraz jest to wyobraźni erotycznej, wchodzenia w różne role.
Ale jak, o jakiej wyobraźni mówimy? Erotycznej czy wyobraźni? Aha.
Dzisiaj tak, ten, dzisiaj seks stał się też
Urozmaiceń, o tym pan mówi.
Czyli wchodzimy w wielki seksualny świat.
elementem takiej zwykłej ludzkiej kreacji.
No dobrze, i z punktu widzenia czterdziestosiedmioletniego y, mężczyzny to jest dobrze?
Mhm.
Mówię o, tej, o tym zabiegu higienicznym. O, tym, o tych kobietach, które...
No to jest pociągające. E, pociągające, choć e,
Na jak długo?
powiem, jak skończę.
Dobrze.
Natomiast e, jest też coś takiego, że przez tę wyobraźnię te światy się dzisiaj częściej mieszają, młodych i starych.
Aha.
To zresztą widzimy wszędzie.
Przez wyobraźnię czy przez kryzys wieku średniego?
Przez wyobraźnię kryzys wieku średniego jest dzisiaj przesunięty w czasie. Przez to, że żyjemy tak, jak żyjemy i role społeczne, i role zawodowe się wydłużają.
Wiek średni jest w ogóle przesunięty.
Więc to nie jest kryzys wieku średniego, to spotykanie się dwóch światów. Ludzi, którzy wyrośli w pewnych ograniczeniach i młodych ludzi, którzy tych ograniczeń, ograniczeń nie mają i jedni drugim coś sobie dają.
Tylko czy...
A może to jest też tak, że ci młodzi traktują to bardziej ten seks jak zabawę? I jak ty mówisz właśnie, że to są kreacje, że to jest trochę gra wyobraźni, a, a ci starsi właśnie doświadczyli tego seksu takiego, że jeśli już, tak jak ty mówisz, że do czegoś doszło i wystarczy, tak?
Tak, jest jako coś twórczego po prostu.
I to było raczej takie bardziej obowiązkowe i, przekona- i wpojone przekonanie, które zwłaszcza kobiety miały, że muszą to zrobić, bo inaczej mężczyzna je zostawi, tak? A yy, młode...
Nie no, oczywiście były też kobiety, które to lubiły, no to nie jest tak, że jest świat czarno-biały, tylko że taka masa i tu, i tu w tych dwóch światach miała trochę inny punkt ciężkości po prostu.
Jasne. Ja myślę, że to są mity, oczywiście. Tak. Ale ja nie wiem, czy ze współczesnymi dziewczynami nie jest tak, że one nawet w sposób już podświadomy zaczynają działać i myśleć w ten sposób, że tak należy. Nie zastanawiam, to, może to jest sprawa wyobraźni, może właśnie jej braku w wielu przypadkach.
Ale, ale może tak należy, Basiu.
Dlatego, ale, ale czy to nie jest nudne?
Ale Basia, ja bym nie generalizowała też teraz.
Słuchajcie, no to jest po prostu
Uruchomienie wyobraźni
Co, chodzenie do łóżka?
uru- nie, nie uruchomienie wyobraźni, tylko, a, tylko traktowanie tego właśnie jako zabieg
jest nudne?
Basia chce koniecznie wartościować
higieniczny, jako coś.
No ale zabieg
Oczywiście życie
rzeczywistość.
higieniczny to jest, to jest promil.
jest wartość, życie należy wartościować.
Mówiliśmy jako promili.
No, ale ja wymieniłam na początku też te powody, czyli wtedy, kiedy jesteśmy zakochani, kiedy kochamy, kiedy chcemy odczuć
Bo jest różny seks.
Nie ma różnicy.
Przyjemność, zabawić się,
Tak samo, nie no, Basiu,
No.
to nie, nie tylko.
hot dog czasami zjesz,
A jednym z tych aspektów było, była ta higiena, tak?
Czasami zjem, ale jem w ten sam sposób, mniej więcej estetyka mojego jedzenia jest taka sama, kiedy jem hot doga i kiedy jem y, ostrygi.
ale czasami potrzebujesz coś szybko.